Po katastrofie w Czarnobylu przesiedlono około 350 tysięcy ludzi, wielokrotnie więcej niż wysiedlenia po dowolnej powojennej awarii przemysłowej w Polsce. Czarna ziemia Ukrainy stanowi około 1/3 światowych gleb czarnoziemowych. Ale produkt krajowy na mieszkańca przypomina raczej poziom najbiedniejszych regionów pozaeuropejskich. Armia Rosji zniszczyła na Ukrainie majątek wart około 170 miliardów dolarów, wielokrotnie więcej niż wszystkie powojenne straty Polski razem. Ukraina weszła w lata 90. bogatsza od Polski, a dziś ma produkt krajowy na mieszkańca kilkukrotnie niższy, jak biedne państwo na skraju Europy. Według szacunków ONZ i Banku Światowego Ukraina straciła procentowo większą część populacji niż Polska w jakimkolwiek konflikcie po II wojnie światowej. Kijów ma dziś gorszą sytuację demograficzną niż większość polskich miast, bo na jedno urodzenie przypadają prawie 3 zgony, co wygląda jak statystyka kraju wojny. Udział Ukrainy w globalnym eksporcie zbóż jest większy niż udział Polski, ale jednocześnie ukraińscy rolnicy są znacznie biedniejsi. Dosłownie karmią świat kosztem własnych kieszeni. Hołodomor zabił od kilku do nawet 7 milionów Ukraińców, co oznacza, że sowiecki głód pochłonął więcej ludzi niż cała współczesna Polska ma mieszkańców. W czasie wojny rakiety uderzały w sieć energetyczną Ukrenergo tak często, że Ukraina miała większe przerwy w dostawach prądu niż Polska przez całe ostatnie dziesięciolecia razem. Ukraina ma dziś niższą średnią długość życia mężczyzn niż Polska kilkadziesiąt lat temu, co pokazuje, jak bardzo wojna i bieda cofnęły kraj w czasie. Gdy Rosja zaatakowała w roku 2022, armia ukraińska zablokowała ofensywę na Kijów, pokazując, że państwo graniczne potrafi zatrzymać drugą armię świata. Czarny czarnoziem między Połtawą a Dnieprem należy do najbardziej wydajnych na ziemi, potrafiąc dawać plony zboża dwukrotnie wyższe niż przeciętne pola w Europie Zachodniej. W strefie wykluczenia Czarnobyl natura odzyskała teren, wilki, łosie i konie Przewalskiego rozmnożyły się do tysięcy sztuk, jak w gigantycznym, radioaktywnym rezerwacie. Przed pełnoskalową inwazją port Odessa wysyłał rocznie dziesiątki milionów ton zbóż, karmiąc setki milionów ludzi od Afryki po Bliski Wschód jednym łańcuchem dostaw. W ruinach zniszczonego samolotu Antonowa Mrija zamknęła się epoka radzieckiego megalomańskiego lotnictwa, bo największa maszyna transportowa świata spłonęła na lotnisku Hostomel. W latach 30. NKWD, kwirując zboże na eksport, doprowadziło do tego, że całe wsie Ukrainy wymierały, a spichlerze państwa radzieckiego nadal pozostawały pełne.
Dla Polaków Wołyń to miejsce rzezi. Dla wielu Ukraińców symbol odwetu, a dla historyków rana, która do dziś truje relacje dwóch narodów na każdej poważnej rocznicy. Majdan Niezależności w Kijowie widział tyle barykad, koktajli Mołotowa i snajperskich strzałów, że jedno placowe powstanie potrafiło obalić prezydenta wspieranego przez Kreml. W Donbasie całe miasta jak Donieck czy Ługańsk powstały wokół kopalń i hut, tworząc industrialny krajobraz, który dziś w wielu miejscach przypomina księżyc po ostrzale. Wycofująca się Armia Czerwona wywiozła z terenów dzisiejszej Ukrainy całe fabryki, instalacje i tysiące specjalistów, zostawiając za sobą puste hale i zrujnowane miasta. Współczesne ukraińskie firmy dronowe z Kijowa i Dnipro przestawiły produkcję cywilną na wojskową, tworząc tysiące tanich dronów szturmowych, które zmieniły oblicze frontu. W Karpaty Wschodnie z miast jak Lwów uciekają mieszczuchy, kupując drewniane domy i zamieniając dawne wsie Hucułów w luksusowe ośrodki dla nowej klasy średniej wojny. Babin Jar w Kijowie widział w czasie II wojny światowej dziesiątki tysięcy zamordowanych Żydów, rozstrzeliwanych warstwami w jednym milczącym wąwozie. Przed wojną wielu Żydów odnajdywało w Odessie i Lwowie ślady dawnych sztetli, gdzie ulice, synagogi i cmentarze opowiadały historię wymazanego świata przodków. Minimalna pensja w Ukrainie przed wojną często nie wystarczała nawet na wynajem kawalerki w Kijowie. Dlatego miliony Ukraińców wybierały emigrację zarobkową do Polski i dalej. W robotniczych dzielnicach Charkowa i Zaporoża stoją do dziś te same radzieckie bloki, w których trzy pokolenia żyły na kilkudziesięciu metrach, jak w betonowych wagonach. Państwowy koncern gazowy Naftohaz latami żył z opłat tranzytowych od rosyjskiego gazu, zamieniając podziemne magazyny Ukrainy w kluczową kartę przetargową wobec całej Unii. Wojny gazowe między Moskwą a Kijowem sprawiały, że cała Europa śledziła ciśnienie w gazociągach, bo jeden spór taryfowy mógł wyłączyć kaloryfery w kilku państwach naraz. Oligarcha Rinat Achmetow zbudował fortunę na hutach Donbasu tak wielką, że mógłby kupić większość spółek z głównego parkietu warszawskiej giełdy. I jeszcze zostałoby mu na klub piłkarski. Kontrowersyjny biznesmen Ihor Kołomojski kontrolował jednocześnie media, bank i polityków, pokazując, jak bardzo ukraińska demokracja potrafiła być zakładnikiem kilku nazwisk. W średniowieczu Ruś Kijowska była bogatsza i gęściej zaludniona niż wiele ziem piastowskich, a książęta z Kijowa żenili się z europejskimi dynastiami jak równy z równymi.
Chrzest Rusi w Kijowie w roku 1000 mniej więcej związał tę ziemię z chrześcijańską Europą, zanim ktokolwiek w Polsce słyszał o podziale na zachód i wschód. Wieśniacy wokół Połtawy żartują, że ich ziemia jest tak tłusta, iż można w nią wetknąć łopatę do góry nogami, a i tak wyrośnie na niej coś jadalnego. W rolniczych obwodach Czernichów i Sumy przy granicy z Rosją zwykłe chlewnie i silosy zamieniły się w wojnie w magazyny rakiet, paliwa i sprzętu dla frontu. Katastrofa w Nowej Kachowce, gdy wysadzono ogromną zaporę na Dnieprze, zalała tysiące domów i pól, tworząc katastrofę ekologiczną na skalę kilku europejskich parków narodowych. Po wysadzeniu zapory Nowa Kachowka stała się symbolem wojny wodnej, w której rzeka Dniepr przestała być tylko szlakiem handlowym, a stała się bronią przeciw cywilom. Miliony Ukraińców pojechały do Warszawy, Krakowa, Wrocławia, przynosząc ze sobą kuchnię, język i traumę, ale też wypełniając lukę na polskim rynku pracy. W wielu polskich szkołach lekcje prowadzone są dziś z dwujęzycznymi dziennikami, bo dzieci z Charkowa czy Odessy wchodzą w klasy tak naturalnie, jakby urodziły się pod Warszawą. W rejonie Doniecka dzieci latami bawiły się na placach zabaw ustawionych dosłownie pod szybami kopalń, oddychając pyłem, który w Polsce nie przeszedłby żadnej normy środowiskowej. Gdy padły pierwsze rakiety na Mariupol, dziesiątki tysięcy ludzi przez tygodnie ukrywały się w piwnicach kombinatu Azowstal, jak w podziemnym mieście na końcu świata. W radzieckich czasach Chruszczow podarował Krym Ukrainie jednym dekretem, jakby przesuwał granice na mapie salonu, nie przyszłemu polu konfliktu nuklearnego. Aneksja Krymu przez Rosję w roku 2014 pokazała, że półwysep można utracić szybciej niż trwa rejs wycieczkowego statku po Morzu Czarnym. W ukraińskich miastach jak Dniepr czy Mikołajów odradza się język ukraiński w przestrzeni publicznej, wypierając rosyjskie szyldy, które dominowały tam przez dziesięciolecia. W Związku Radzieckim nauczyciele w Charkowie mogli tracić pracę za używanie ukraińskiego na lekcjach, co pokazuje, jak bardzo rusyfikacja uderzała w zwykłe szkoły. Podczas pomarańczowej rewolucji miliony Ukraińców stały godzinami na mrozie, wierząc, że powtórne liczenie głosów naprawdę może odwrócić wynik wyborów. Na Majdanie ludzie z zachodniej Ukrainy gotowali zupę dla przyjezdnych ze wschodu, pokazując, że kuchnia, namioty i barykady potrafią zbudować wspólnotę lepiej niż konstytucja. Port w Odessie zawsze był bardziej rozgadany niż porty polskie, bo mieszały się tam języki rosyjski, ukraiński, jidysz, grecki i turecki, jak w jednym głośnym kabarecie. Gdy blokada Morza Czarnego zatrzymała statki w Odessie, ceny chleba w krajach Afryki Północnej rosły szybciej niż słupki inflacji w Polsce, choć tam nikt nie słyszał syren alarmowych. Ukraińscy likwidatorzy z Prypeci pracowali na dachu reaktora po kilkadziesiąt sekund, dostając dawkę promieniowania, jakiej nie wolno dziś przekroczyć przez całe zawodowe życie.
Demografowie z Kijowa ostrzegają, że jeśli trend emigracji i niskich urodzeń się nie odwróci, populacja Ukrainy może spaść do kilkunastu milionów do końca wieku. W zachodnich regionach jak Zakarpacie widać całe wsie starszych ludzi, bo młodzi wyjechali na chwilę do Polski i Niemiec, a po kilku latach już nie mają do czego wracać. W czasie wojny ukraińskie startupy z Lwowa zaczęły tworzyć oprogramowanie do zarządzania dronami i artylerią, sprzedając cyfrową przewagę zachodnim armiom testującym rozwiązania na froncie. Jednocześnie małe firmy z Chmielnickiego drukują na drukarkach trójwymiarowych części do samochodów i prostych dronów, zamieniając garaże w miniaturowe fabryki czasu wojny. Dla wielu milionerów z Dniepra luksusowe osiedla z ochroną stały się twierdzami, w których wojna jest widoczna tylko jako odgłos syren i nalotów mijających miasto. Po drugiej stronie Dniepru, w prowizorycznych schronach Nikopola, ludzie śpią na materacach w piwnicach, bo artyleria z okupowanego brzegu potrafi huknąć o dowolnej godzinie. W międzywojennym Lwowie funkcjonował jeden z największych w Europie ośrodków matematycznych, gdzie Banach i Steinhaus tworzyli twierdzenia, siedząc w kawiarni szkockiej z kredą. Przed II wojną światową Lwów był miastem, gdzie spotykały się procesje katolickie, prawosławne i żydowskie, tworząc jedną z najbardziej wielowyznaniowych scen ulicznych w regionie. Ukraińscy kozacy z Zaporoża byli tak przerażającą siłą, że sułtan osmański wolał z nimi handlować i płacić haracz, niż mieć kolejny spalony port nad Morzem Czarnym. Legendarne sicze Zaporoża uważane są dziś za symbol wolności, ale w praktyce łączyły cechy wojskowego obozu, pirackiej republiki i brutalnej szkoły przetrwania dla tysięcy mężczyzn. W radzieckim Dnieprze budowano rakiety międzykontynentalne, przez co miasto było przez lata zamknięte dla obcych, jak tajny punkt na mapie Układu Warszawskiego. Dziś w halach, po dawnych zakładach rakietowych, Jużmasz startupy próbują tworzyć prywatne rakiety nośne, próbując dogonić zachodnie firmy, mimo rakiet spadających na miasto. W czasie wojny na Ukrainie żołnierze z Polski, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii szkolą Ukraińców za granicą, tworząc najbardziej międzynarodową szkołę piechoty od czasów II wojny. Jednocześnie ochotnicy z Gruzji, Białorusi i Czeczenii walczą po stronie Ukrainy, licząc, że zwycięstwo Kijowa będzie pierwszym krokiem do osłabienia Kremla w ich domach. Na wschodzie w ruinach Siewierodoniecka błoto i gruzy mieszają się z resztkami chemicznych zakładów, tworząc coś, co ekolodzy nazywają tykającą bombą środowiskową.
W obwodzie Sumy wojna zamieniła zwykłe pasy przygranicznych pól w niebezpieczne pasy minowe, gdzie rolnicy orzą ziemię ze świadomością, że jeden metr może być ostatnim. W wielu miasteczkach jak Buczacza czy Kołomyja Polacy, Ukraińcy i Żydzi przez stulecia żyli drzwi w drzwi, aż wojny i deportacje sprawiły, że całe ulice zmieniły język i nazwiska. Dla Żydów z Nowego Jorku czy Tel Awiwu wyjazd na cmentarze Galicji Wschodniej jest dziś podróżą do świata dziadków, którego nie zniszczyła natura, tylko polityka i pogromy. W statystykach Transparency International Ukraina przez lata była znacznie niżej niż Polska, co oznacza, że przeciętny biznesmen musiał wkalkulować w koszty łapówki i prowizje. Jednocześnie po roku 2014 kolejne rządy w Kijowie tworzyły antykorupcyjne biura jak NABU, próbując przerwać układ, który przez dekady traktował państwo jak bankomat. W czasie Hołodomoru ludzie ze wsi wokół Charkowa próbowali uciekać do miasta, ale milicja zawracała ich na wieś, skazując na śmierć w miejscu, gdzie zabrano im całe plony. Dopiero po upadku Związku Radzieckiego ukraińscy historycy z Kijowa zaczęli nazywać Hołodomor ludobójstwem, otwierając archiwa, które przez dziesięciolecia były pilniej strzeżone niż banki. Nad Morzem Czarnym kurorty jak Truskawiec czy Zatoka przez lata przyciągały turystów z całego Związku Radzieckiego, bo słońce i słona woda były tańsze niż podróż do Bułgarii. Nawet dziś mimo wojny wielu Ukraińców marzy, aby znowu leżeć na plaży w Odessie, słuchając szumu morza zamiast dźwięku nadlatujących dronów. W centrach handlowych Kijowa można kupić te same marki co w Warszawie. Ale za pensję przeciętnego Ukraińca wiele z nich pozostaje wystawą, nierealną propozycją. Na prowincji w okolicach Winnicy czy Równego ludzie dalej sprzedają na bazarach warzywa z własnych działek, zamieniając ziemię w jedyną pewną lokatę w czasie wojny. W radzieckich czasach Odessa słynęła z przemytników i żartownisiów, którzy potrafili obrócić w dowcip każdą głupotę władzy, tworząc osobny mit miasta cwaniaków. Dziś odescy stand-uperzy opowiadają żarty o dronach i alarmach lotniczych, pokazując, że nawet wojna nie jest w stanie do końca zabić czarnego humoru nad Morzem Czarnym. W okopach pod Bachmutem żołnierze słuchają muzyki z telefonu, wysyłając na TikToka filmiki, które oglądają miliony ludzi, zamieniając wojnę w dziwnie znajomy content. Mimo tego w tych samych okopach giną ludzie z małych wsi, których nazw nie ma w żadnych trendach, a jedynym upamiętnieniem są tablice na wiejskich cmentarzach. Część programistów z Kijowa pracuje zdalnie z frontu, pisząc kod w przerwach między służbą, co brzmi jak absurd, ale pokazuje, jak wojna wchodzi w każde curriculum vitae. Na ukraińskich wsiach, jak Huculszczyzna, wciąż żywe są dawne pieśni, w których śmierć na wojnie i tęsknota za ukochaną mieszają się z opisami gór piękniejszych niż niebo.
W miastach jak Charków czy Odessa młodzi słuchają rapu i elektroniki, ale na weselach i tak wracają do ludowych hitów, które pije się gorzałką i śpiewa do rana. Jednocześnie część wiernych wciąż chodzi do cerkwi powiązanych z patriarchatem moskiewskim, co tworzy duchowy front wewnętrzny równie gorący jak ten w okopach. W Kijowie schrony metra stały się drugim domem, gdzie dzieci odrabiają lekcje, a dorośli pracują z laptopów, gdy nad miastem krążą rakiety i drony. Na zachodzie kraju w miastach jak Iwano-Frankiwsk życie toczy się prawie normalnie, ale każde wycie syreny przypomina, że linia frontu jest tylko kilka godzin jazdy autem. Ukraińscy artyści z Charkowa malują murale na zniszczonych blokach, zamieniając ślady po odłamkach w element kompozycji, jakby nawet beton musiał dostać nową tożsamość. W Lwowie koncerty charytatywne łączą muzykę klasyczną, folk i metal, zbierając pieniądze na samochody terenowe, apteczki i drony dla brygad pod Bachmutem. Dla wielu mieszkańców Połtawy czy Sum największym skarbem nie są pieniądze, tylko zapasowe generatory i piece, bo zima bez prądu i gazu jest prawdziwym testem przetrwania. W blokach Charkowa ludzie zbijają wspólne kuchnie, montują piece na drewno na balkonach, zamieniając postradziecki beton w dziwne połączenie survivalu i wielkiej płyty. Historycy z Uniwersytetu Kijowskiego mówią, że Ukraina przeżyła już imperia mongolskie, polskie, rosyjskie i radzieckie, więc kolejne imperium również nie jest wieczne. Dla młodych z Kijowa czy Lwowa Unia Europejska nie jest abstrakcją, tylko biletem do normalności, gdzie paszport nie decyduje, czy można przelecieć granicę tanimi liniami. W wielu domach na Ukrainie obok ikony wiszą dziś dwa przedmioty. Flaga niebiesko-żółta i hełm lub kamizelka, bo wojna na dobre wprowadziła się do rodzinnej symboliki. A mimo tego, gdy patrzy się na pola wokół Chersonia czy Mykołajiwa, wiosną znowu kiełkuje zboże. Jakby ziemia uparcie pamiętała tylko to, że jej zadaniem jest karmić ludzi.